Dzisiaj mam takie łożyska do wymiany w takim Fordzie. Fordzie. O, tutaj tylne. Także się będziemy za to zabierać. Będziemy, ja będę się za to zabierał. O, tam macie, jest przykręcane na śruby z tyłu. Cztery. Z drugiej strony to samo. O. Czekajcie, jak tu lampą zaświecę. O. Także tak to wygląda. Tam trochę gorzej. Mam nadzieję, że ruszą te śruby, nie? O. Tak wyglądają, także może być różnie. No ale cóż, spróbujemy to, to wyjąć. Także odkręcam zaciski, zdejmuję tarczę i spróbuję odkręcać tę śrubę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Bo sześć odkręcamy. Zacisk na bok i jedziemy dalej. Zdejmuję tarczę. Zacisk sobie niech tutaj wisi. Tarcza na bok. Ok, wypiąłem ten czujnik, odkręciłem ten amortyzator. Tutaj mam lepsze dojście do tego, do tych śrub i to próbujemy odkręcać łożysko. Pokażę wam, o co chodzi. W miarę te śruby wyglądają, bo jakby była tutaj tona korozji, to lepiej spróbować sobie tutaj je poobcinać, przynajmniej te końcówki wszystkie na, na płasko i wtedy wykręcać i wtedy wyjdzie na pewno. Ale myślę, że, że powinny, powinny pójść. Ok, najpierw tą. O, jedna jest. Jedna odkręcona. No dobra, bierzemy się za drugą.
Spróbuję na tym przegubie. O dobra, jedna śruba poszła, a reszta tak to wygląda. Ta nie. Trochę się odkręciła. O, i dalej nie. E, tamta nie poszła. I tamta też nie poszła, tak samo. O. Także tak. To będę robił teraz. E, ta tu mi się trochę wysunie. To później tam wejdę, obetnę piłą szablastą. A tutaj, tutaj trzeba teraz obciąć to. Wyciąć i tu tak samo trzeba wyciąć i wybić to. Nie ma innej opcji. Także tak to będzie wyglądać. O dobra, odkręciłem. Zobaczcie. Ponacinałem. Tą śrubę już, już udało mi się odkręcić. Teraz odkręcę górną. Także będziecie mieli taką sytuację, to najlepiej od razu sobie tu ponacinajcie. I wtedy wykręcicie. No dobra. Tamta mi się zaczęła mykać, to, to po prostu nabiłem mniejszą nasadkę, dwunastkę. I spróbuję odkręcić. No dobra, zobaczcie. Poszła. Także trzy odkręcone. O, tak to wygląda. Została jeszcze ta. Już trochę poszła. Też spróbuję ją tutaj wjechać. Dobra, odsunąłem to. O, tak jak widzicie tutaj jedna została. To wjadę tu piłą szablastą chwilę i najszybsza opcja będzie i będzie wyjęta. O i dobra. Łożysko wyjęte.
Także tak, czyścimy, zakładamy nowe. Powierzchnia styku wyczyszczona, możemy montować nową piastę z łożyskiem. Ok, jedna strona zrobiona, teraz analogicznie druga i będzie ok. Tak, tak to wygląda. Tutaj będzie gorzej. Tutaj będzie gorzej. A dlaczego? Zobaczcie, jak te śruby wyglądają. Jeszcze lepiej. Ale cóż, będziemy walczyć. No dobra, bierzemy się za drugą stronę. O, zobaczcie. Tylko tak, tu śruba wygląda tak. Ta niżej. Trochę lepiej. Tu jakiś gwint widać, ale tu jest po prostu masakra będzie. Także od razu wycinam. Od razu tu nacinam, nie będę się bawił. No dobra, wszystkie śruby powycinałem. Spróbujemy to odkręcić. Powinno pójść. Dobra, łożysko wyjęte. Trzy śruby odkręciłem. Jedna nie chciała ruszyć, musiałem wyciąć. Także tak, ale najważniejsze, że wyjęte. Teraz tylko czyścimy, zakładamy nowe i tyle. O, wyczyszczone, można montować.